Dobra, opowiem wam o moich wczasach może, co? Jak tam było na urlopie? Słuchaj, Idea, właśnie ci powiem. Wylecieliśmy z takiego dołka tutaj i polecieliśmy do Zurychu. Wylądowaliśmy na lotnisku w Zurychu i tutaj musieliśmy sobie kupić taki transferowy pociąg i mieliśmy hotel. Ogólnie to wysiedliśmy. Pierwsze, co widzieliśmy z Zurychu, to było to. Bardzo ładnie było. Mieliśmy sobie hotel, zostawiliśmy plecaki w takiej jednej miejscówce i to było tutaj chyba. Tak. Chyba tutaj sobie albo w następnym zostawiliśmy sobie plecaki. Nie pamiętam dokładnie gdzie, ale szliśmy sobie dalej tędy i tutaj wszędzie macie te piękne widoki, nie? To se przeszliśmy, tutaj był taki park. Przeszliśmy sobie przez park i stwierdziłem, że dobra, chcę coś takiego superanckiego zjeść. Więc przeszliśmy przez most i tutaj jest miejscówka z jedzeniem. To jest była stajnia i tutaj sobie zjedliśmy. Czy prawda, że w Szwajcarii jest zajebiście drogo? Jest, jest. Ale na wczasach czasami trzeba się przyzwyczaić, nie? No, w takiej sobie miejscówce zjedliśmy. Tutaj o dziwo jest most, co można przez restaurację przejść dalej sobie. Przeszliśmy przez rynek główny. Bodajże tutaj, jak tutaj macie teraz samochody i jakieś takie pierdolety, to był pchli targ. Tutaj był pchli targ i kupiliśmy, kobieta ją chyba ma ze sobą, więc nie mogę wam jej jeszcze pokazać, ale jeden facet miał pocztówki. Tylko takie, nie takie pocztówki typu wyślij swojej starej, tylko to były pocztówki z lat 30., z lat 40., najczęściej już wypisane. Więc jeden facet miał taką pocztówkę ładną i chciał za nią, uwaga, 45 franków. Notabene frank to jest 4,45 zł, więc za jedną pocztóweczkę taką małą chciał coś typu kurwa 150 zł? No, to następny ziomek za pocztówkę za jednego franka. Wiem, rodzice mają kredyt we frankach. Powodzenia. No i kupiliśmy pocztóweczkę. Z tyłu wiemy, to była z lat 70. z Rosji, to była z Jugosławii słońca. Kupiliśmy pocztóweczkę, na której widać teren i widać ludzi i zrobię wam, widzowie, event time guesser. Zrobimy zdjęcia albo jakieś dobre skany tej pocztówki i będzie dla was time guesser z jakimś konkursem, bo my znamy odpowiedź oczywiście. I bo z tyłu jest napisane, kiedy było zrobione. Poszliśmy tutaj i nagrałem tutaj film. Nagrałem tutaj film, który wam może pokażę na następnym streamie. Muszę go sobie zgrać z telefonu, zapomniałem to zrobić dla was. Jest prześlicznie tutaj, naprawdę. Bardzo ładnie, bardzo ładne miasto. I byliśmy w Szwajcarii może 4 godziny. Wracamy po plecaki, żeby do hotelu zrobić check-in, bo mieliśmy go dopiero o 15. Widzowie, na tym kawałku chodnika, czaisz, Dosłownie tu my se idziemy, a ja słyszę Graf. Ziomek mnie rozpoznał. Więc wielkie pozdro dla jakiegoś widza, który mieszka w Zurychu, pracuje w Zurychu. Z tego, co widziałem po bluzie, jest absolwentem Politechniki Warszawskiej. Wielki shoutout, zrobił sobie zdjęcie, pogadaliśmy o życiu. Dosłownie na tym chodniku tutaj, nie? Nie mogę kurwa se pochodzić po Szwajcarii 3 godziny, bo mnie rozpozna chłop. Zajebiste doświadczenie, naprawdę. Mega mi miło było pogadać. Że w każdej części świata ktoś mnie zawsze będzie widział. Tutaj kompletny sidetrack leci w tej chwili, ale widziałem się z widzem w Tucson kiedyś. Jakby centralnie, kurwa, widz, jeżeli dobrze pamiętam, to jego starzy mają w Polsce firmę, że jakby sprzedają bursztyn. I były jakieś targi minerałów i kamieni w Tucson i ja akurat wtedy byłem. I widz napisał na Insta i podjechałem na ten i dał mi jakąś taką jedną tą bursztynową tą, która się kurwa zgubiła niestety. No, ale też w Tucson się widziałem z widzem. Wracając. Potem następnego dnia pojechaliśmy do Sargans, takiej malutkiej mieściny. No, malutka mieścina, ale prześliczna. Ja pierdzielę, jak tu było ładnie. I tutaj już czuliśmy tą małomiasteczkowość, bo tak jak w Zurychu wszyscy po angielsku idealnie, to tutaj gadasz po angielsku, rozumieją, ale odpowiadają po niemiecku. Und mein Deutsch, Sie kennen, ich ist nicht so gut. Und ich habe... No dobrze, że widzowie nie znam niemieckiego. Pojechaliśmy sobie busem z Sargans i oryginalny plan. A co ci pani w restauracji powiedziała? A, gadaliśmy po hiszpańsku. <laughs> Bo w restauracji w Sargans z trzech kelnerek była laska z Kolumbii i dwie Ukrainki. Więc no. Oryginalny plan był pojechać autobusem tutaj na granicę, pokażę wam ze strony austriackiej, na granicę, tuż przed granicą z Austrią i przejść przez cały Liechtenstein, ale pogoda nie dopisywała. Nie chcieliśmy, żeby potem następny dzień był cały po prostu na siedzenie i bolenie łydek i też kobieta coś tam z butami nie miała problemu i nie chciałem jej na... What's the fucking word? No nie chciałem, żeby musiała ze mną napisać, tak? Więc pojechaliśmy do Schaan. Z Schaan przeszliśmy, zjedliśmy w jedynym maku w Liechtensteinie i sobie przeszliśmy tutaj, akurat mecz grali i sobie taką drogą szliśmy. Takie piękne widoki z obu stron. I wróciliśmy sobie bodajże gdzieś dotąd, więc chyba z 10 km było i wróciliśmy autobusem. Z Sargans pojechaliśmy do Churu. Ogólnie to lokalni ludzie na to mówią kur, a nie chór. Wolę jednak mówić, że byłem w chórze, niż byłem w chórze. I tutaj powiedziałem, że dobra widzowie, tutaj... Tak, same superkary były. Dosłownie same superkary. Stwierdziłem, że znacie ten tracker z GeoGuessera.
Ten z gniazdem, co jedzie pociąg przez miasto. Kiedyś ludzie o tym, kiedyś to było słynne miejsce w GeoGuessrze, jak się dostawało taki ten. No, to okazało się, że hotel, który wybrałem, to jest dosłownie ten. I mieliśmy, tutaj teraz jest most. Tutaj teraz jest most dla pieszych i mieliśmy jedno z tych okien. Mieliśmy okno na ten most i dosłownie w pokoju cały czas słychać, jak tak woda płynie. I to było, nie było wkurzające, było głośne, ale nie było wkurzające. I widzieliśmy, jak sobie normalnie pociąg jedzie. No, tutaj jest teraz ten mostek, a satelita chyba za stara, więc wam pokażę zdjęcie. No teraz jest, o, most takowy. No, mieliśmy okno na most. Poszliśmy sobie tutaj, jest stacja taka cable car, która nas wzięła na górę do Brambrüesch. I dosłownie tutaj macie miasto na dole i podjechaliśmy tą kolejką dotąd. I tutaj sobie zjedliśmy na górce. Teraz troszeczkę inaczej wygląda, bo to było 10 lat temu. No ale w tym miejscu sobie zjedliśmy. Nawet próbowałem zrobić taką cheeky kalkulację, bo ogólnie tutaj słońce zachodzi o wiele szybciej, nie? Bo zachodzi za górami. Ale myślałem, że kąt słońca się zgadza, że będę w stanie stąd zobaczyć zachód słońca przez to, ale nie udało się. Ale i tak czy siak mamy zajebiste ujęcie z tego miejsca, ponieważ, dlaczego wam mówię, gdzie byłem? Bo przez całą podróż w Liechtensteinie i Szwajcarii nagrywałem Q&A, które mieliście na Instagramie, więc będzie Q&A z podróży i będziecie mieli wyzwanie znaleźć spoty, wszystkie, na których nagrywaliśmy. No, więc w Churze byliśmy, w Decathlonie była pani Polka, <laughs> bo byliśmy w Decathlonie kupić takie buty typu do pływania. Z Churu pojechaliśmy Berniną, to jest taki pociąg, który jedzie przez góry. Niesamowicie śliczne to wszystko było. Staram się znaleźć tą Alp Grüm to się nazywało? O, tu jest stacja Alp Grüm i dosłownie przez takie krajobrazy jedzie pociąg. O! Tylko my to byliśmy oczywiście w lecie, ale tutaj się zatrzymaliśmy na chwilę. Fenomenalne doświadczenie, naprawdę każdemu polecam. Dojechaliśmy do Tirano i tutaj Gambit, jak zrobiłem sobie zdjęcie na tym moście, po prostu przechodząc zrobiłem zdjęcie, bo ładnie wyglądało. I Gambit oczywiście to znalazł szybko.
Graf dodał ostatnio takie zdjęcie na swojego Instagrama, więc postanowiłem je znaleźć. Po architekturze, rzece i dużej górze z tyłu wiedziałem, że jest albo w Szwajcarii, albo we Włoszech, natomiast na pewno w Alpach. Po przyjrzeniu się głębiej zobaczyłem czarny tył znaku, co jest cechą charakterystyczną Włoch. Zdjęcie dodał w okolicach godziny 13:14, więc znając kąt słońca, który widać po cieniu, ustaliłem, że rzeka idzie mniej więcej wschód-zachód. Więc nie pozostało mi nic innego, jak zacząć szukać w północnych Włoszech miast, gdzie zgadza się góra i kąt rzeki. A po kilkunastu minutach moim oczom ukazał się taki widok.
Na szybko zjedliśmy sobie, bo nie mieliśmy dużo czasu, pojechaliśmy pociągiem do Mediolanu. Z Mediolanu się przesiedliśmy na lotnisko, wypożyczyliśmy samochód i poszliśmy do hotelu, który był... Taki hotel sobie wybraliśmy. O dziwo, jak na hotel, który tak wygląda, był najtańszy. Najtańszy na tej podróży. Ja pierdzielę, jaki ten hotel był ładny. No. Bardzo fajny hotelik. Tam byliśmy, widziałem się w Piacenzie z Ferrą, z GeoGuessera ziomkiem. W Piacenzie byliśmy, on w sumie też był w tym mieście pierwszy raz. 5, 7, 5 za noc? Nie, my tanie wyłowiliśmy. My tanie wyłowiliśmy. Mniej niż 500. No i potem w Mediolanie ostatni dzień wróciliśmy. Ogólnie była też imba. Była też imba. My sobie na lotnisku siedzimy pod bramką, nie? Gotowi, żeby... Chyba nawet znajdę naszą dosłowną bramkę. A nie, to jesteśmy gdzieś pod spodem. Czekamy na samolot i wołają nas do bramki. Mówią, że poprosimy ludzi z nazwiskiem, jakiś Kowalski, jakiś inny chłop, pan Graf i pani Grafowa, nie? My podbijamy do bramki i pani nam mówi, że nadsprzedali lot i wywalają z lotu osoby względem ile zapłacili. A my byliśmy na końcu listy, bo znaleźliśmy taki zajebisty deal. Tak, moja kobieta jest łowcą promocji. Z tego, co patrzyliśmy, lecieliśmy z Mediolanu do Warszawy lotem za ciut powyżej 400 zł na głowę. No. A na szczęście udało się wsiąść. Gdyby się nie udało, to by nam dali hotel, zapłaciliby nam za lot następnego dnia rano i chyba mówili, że 250 euro na głowę byśmy dostawali. Bylibyśmy na plus pieniężnie za loty, ale mam to w Wolę nie mieć tej kasy i być dzień wcześniej, bo nasz pies był u pet sittera, a nie chcieliśmy mu robić problemów, więc dał radę wszystko wrócić. Wczoraj wieczorem wróciliśmy, dzisiaj pieska odebraliśmy, a nie po prostu zwrot? Nie, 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 muszą ci dać kasę. Muszą ci dać kasę. To chyba tylko Ryanair i Wizz Air mają takie polisy, że ci nie dają tego kwitu. No i taki był trip, widzowie. Niesamowicie wam polecam. Naprawdę Szwajcaria, przepiękny kraj, drogie w cholerę pociągi, ale warto. Naprawdę, naprawdę warto. I pewnie bym chciał jeszcze raz do Włoszech, bo byłem w tych Włoszech już dwa razy. A, wszyscy w Europie muszą płacić odszkodowanie, no to widzicie.